Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, dzisiaj nalał konga, tym hejterom bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, będzie z tego bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalał konga, będzie z tego konga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, będzie z tego bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała wszystkim kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim hejterom nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Wszystkim nalaj konga, Miśka zajebała kopa. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim hejterom nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim hejterom nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Wszystkim bonga, Miśka zajebała kopa, wszystkim nalaj konga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, pies zajebał kopa, dzisiaj na lalopa, dzisiaj bawi kopa. Dzika bomba, pies zajebał kopa, dzisiaj kurwy lecą, dzisiaj na low konga. Dzika bomba, Jasper zajebał kopa, wszystkie lecą na lowka, kurwy bo to ołka. Dzika bomba, Jasper zajebał lowka, wszystkie lecą na kopa, bo ja zajebałem kopa. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, hejterom na lajkonga, z tego będzie bonga. Dzika bomba, Miśka zajebała kopa, hejterom na lajkonga, będzie z tego bonga.